Siemanko u Miedzianego. Dzisiaj taki sprzęcik do kawy. siedem kilo i dziewięćset sześćdziesiąt osiem gram. Razem sześć trzydzieści siedem po osiemdziesiąt groszy licząc. Zobaczymy, co to odda więcej. Zapraszam do oglądania. Także tak to się prezentuje wielkościowo. Sprawdzimy, czy to działa. No, wchodź w dziurkę. Podłączyłem. Nic się nie świeci. To chyba nie działa. No szkoda, szkoda. Także idzie na rozbiórkę. Ja was już stawiam na statyw, żeby to jakoś miało ręce i nogi. I żebyście wszystko widzieli. I żebym ja tu widział. Dobra. Kabel standardowo robimy ciach. Kabla już nie ma. On będzie na później. Stawiamy i ściągamy wszystkie plastyki. Jak się uda. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, od czego tu zacząć. Czarna magia. Bita zmienimy. Ok. Jeszcze was tu przesunę. O czymś zapomnieliśmy. O pudełeczku na śrubtaczki. Rozkręcam wszystko. Może inaczej. Plan działania będzie taki. Rozkręcam wszystko, co się da. Po kolei. Bo widać, że to jest masywne, dobrze zrobione. Ale co w środku będzie, to się okaże. Tu nic już nie widzę. Na pewno śrubek brakuje. Czyli mogło być w naprawie.
O! Takie długie śrubki. Ok. Tu z góry nic nie widzę. Tu nic nie widzę. Tu coś jeszcze mamy na gwiazdkę. Chyba za mały będzie bicik. Zobaczymy, czy będą jakieś przekaźniki. Czy co? Coś tu się nie chce odkręcić, panie. Gdzieś tu miałem bity jeszcze. Trzeba dopasować to. Jakąś gwiazdeczkę. Ta za duża, ta za mała. Co to kuźwa jest? A, już wiem, co to jest. I jest Lipton, bo to są gwiazdki. Raczej tego widać nie będzie. Nie będziecie tego widzieli. Z takim dynksem. Gwiazdka i taki pręcik w środku. A ja na bank takiego nie mam. Więc jest słabo. Ajajaj. Dobra, zobaczymy. Co się uda, to się uda. O. A resztę będziemy łamać. Zobaczmy, jak to będzie szło. Jak to ściągnąć. Nie mam pojęcia. Może od góry coś puściło.
Dobra, żeby nie przedłużać, bo tu tak śrubki trzymają. Dostanę się do środka, bo to jest widać dobrze zrobione. I jak dojdę do bebechów, to się widzimy za chwilę. Za chwilę wracam. No i dobra, jesteśmy na takiej przebitce. Powiem wam, twardy orzech do zgryzienia. Tak to wygląda od góry, wszystko trzeba łamać. Każda śrubka inna. Nie wiem, jak to się nazywa, pompa czy nie pompa. Tak wygląda płytka od tego wyświetlacza. I mamy tu jeszcze tą stronę. To te dwa to chyba są przekaźniki. Także będzie sreberko. No i gdzie ja to tu widziałem? A tutaj. Zobaczcie, ile tam kabli idzie do tego. Zobaczymy. Dobra, rozbebeszę to dalej i widzimy się przy następnej, przy następnej przebitce. Za chwilę wracam. Słuchajcie, jestem znowu na przebitce. Tak to wygląda jeden bok. To jest jakiś chyba silniczek. Będzie tu miedziuszki na pewno. Będzie na pewno aluminium. Tak mi się bynajmniej wydaje. To jest tył tego. Jakaś cewunia. No super. Tu w tym też będzie miedziucha. Z tego co pamiętam. Kable są. No coś będzie. Coś będzie. Także tak to wygląda tutaj z boku jeszcze. Dobra, taka krótka przebitka. Teraz już się widzimy, jak to wszystko rozbebeszę i później zrobimy podsumowanie. Ja za chwilę wracam.
Dobra, sprawa wygląda tak, że mam to wszystko części pierwsze rozebrane. Dlaczego nie chcę kręcić z wami śrubek? Bo zobaczcie, wiecie ile tu jest tej drobnicy? Druga tyle mi uciekło, druga, druga połowa tego mi uciekła na ziemię. Dobra, ale nie o tym. Taka płytunia, to rozwalę. Tu sprawdzę, czy nie ma yy, sreberka. Takie malutkie pierdolniczki, że tak powiem. Łączniczek w tym sreberko, w tym też sreberko, to wszystko podcinam. Idzie do wora. Dobra. Taki ślimak. Nie wiem, do czego to służyło i za jaką to robotę robiło. Jak wiecie, to napiszcie. Tak to napędzało. Tu jest wirnik w tym, bo widzę. Nie wiem, co dalej. Ok. Teraz tak, płytka z, z tego z wyświetlacza. Tak to wygląda. Czarna. Druga płytka była w środku, tak jak widzieliście wcześniej. Tu będzie sreberko na pewno. Zobaczymy, co dalej. Powiem wam, że mam coraz bardziej ochotę na całkowicie na rozwalanie tych płytek i wysłanie tego. Ale to jeszcze czas na to. Takie tutaj są mosiężne yy, gwinty. To się to wydłubie. To każdy wie, co to jest serce tej maszyny, że tak powiem. W tym jest miedziucha. Coś od czegoś. Tu jest mini wirniczek. Jakieś ceweczki. Szybka rozbiórka będzie. Mam nadzieję, że miedziane, bo to wiecie, jak to w tych czasach robią. To jest chyba ten młynek, tak mi się wydaje. No ale mogę się mylić.
Coś takiego rozkręcę, bo muszę zobaczyć coś w środku. Tu są jeszcze te mosiężne yy, gwinty. Takie coś, bardzo lekkie, powykręcam z tego śrubki, nie wiem, czy coś w środku będzie. Push. No i a, jeszcze kawałek aluminium było. No i turbosprężarka od tego. <laughs> No powiedzcie, jak to wygląda, jak turbosprężarka. W tym też może być miedziucha, nie wiem, nigdy takiego czegoś nie rozkręcałem, więc na sto procent nie wiem. I masa kabelków. Tak to wygląda. Nie będę tego rozbierał dzisiaj już na części pierwsze, bo powiem Wam, że jestem wyczerpany tym kręceniem. To już dzisiaj mój drugi odcinek, który kręcę. Ile z tego będzie, to się okaże. Może dogram to jutro. Także zobaczymy. Przemyślę sprawę jeszcze. Więc widzimy się. A jutro. Jutro dogram ten odcinek. Dobra, niech tak będzie. Zobaczymy, co to ma. Tak czy inaczej, ta firma, powiem Wam, że wykonanie tego sprzętu było chyba najlepsze, najbardziej wytrzymałe i tak dalej. Bo tamte dwa czy trzy, które rozbierałem wcześniej, no to powiem Wam, że katastrofa, jeśli chodzi o, o wykonanie tego wszystkiego. Ok, ja jutro dogram podsumowanie, zważymy i zobaczymy, co w tym było. Zapraszam.
Dobra. <clears throat> Miedziuszka wyszła tyle, tyle wyszło. Z tego wyszedł wirnik. To policzymy sobie jako wirniki. A nie było żadne, nic więcej w tym. Magnes jest. To sobie odpuściłem. Dajcie spokój. Szkoda gadać. No i tu płyteczka. To co myślałem, że tu jest złocenie, to niestety nie ma. Tyle wyszło jeszcze. O, tu się drucik skrył. Tyle wyszło mosiądzu. Nawet ok. Sorry za łapy, no ale tak to jest. Nie będę leciał do domu mył. Teraz sobie to rozkręcimy. Nie mam wkrętarki, pożyczyłem sąsiadowi. Muszę kręcić teraz ręcznie. Ale tak to jest. Jak to rozebrać? Może inaczej, może to odkręcimy. Coś tu się sypie. Tu jest tyle <clears throat> śrubeczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć sztuk. To rozkręcę. Później porozkręcam te dwie jeszcze i co nie mówicie, że nic nie widzicie. Się rozkręci. Tam jak na shortach kto ogląda, to wie, że pieniądze ze skarbonki, <clears throat> sorry, wrzuciłem na kryptowaluty. Spróbuję swoich sił. Wrzuciłem tam dwa i pół tysiąca. No, tak, zanim wy to obejrzycie, to trochę minie, bo ja sobie, wiecie, filmy do przodu nagrywam.
Żeby raz w tygodniu jakiś film rzucić. Albo dwa. No i, i zobaczymy. Dwa i pół koła tam wrzuciłem z tych pieniędzy, ze skarbonki. Ci, co oglądają shorty, to wiedzą, ile tam się wysypało, a kto nie widział, to w shortach może znaleźć u mnie pieniędzy złomowych. <clears throat> Tutaj jakiś złomik będzie. To się później rozbierze. I to może teraz według mnie się uda. Zobaczymy. O, chyba wyjdzie. No i tak to wygląda. To jest młynek do tej kawy. Tu się jeszcze kawa posypała. No i co? No za resztę se pieniędzy kupiłem felgi do samochodu nowego, bo Mazda klękła na autostradzie i już się nie opłacało jej naprawiać. Więc kupiliśmy nowy samochód. Mam nadzieję, że ten pojeździ, bo trochę kosztował. No i wracając do tematu kryptowalut. Więcej tam nie pakuję pieniędzy, bo ja muszę zobaczyć, jak to wygląda, czy na tym stracę, czy nie. Nauczyć się tego. Codziennie coś oglądam i codziennie coś patrzę. No nie chcę wyjść. Ale z tych pieniędzy złomowych, bo na przykład jutro jadę sprzedać złom, ciężki i lekki, nie wyjdzie. No nie wyjdzie. Będę chciał sobie kupywać <clears throat> srebrny bulion. Srebrny bulion. I tu jest to ustrojstwo. Tak to wsadzimy. I tyle. Yy. Będę kupował srebrny bulion, bo wiem na osiemdziesiąt procent, że srebro pójdzie w górę i to grubo, a lepiej inwestować w coś, co ma się w ręku, że tak powiem, pewnego, niż tak jak właśnie te kryptowaluty, bo to możecie i stracić pieniądze i a możecie też zyskać, nie? Także wiecie. Dlatego mówię, ja spróbuję, coś tam wrzuciłem, ale resztę to ja będę pakował w srebrne monety. Zobaczymy, może poszukam jakichś złotych, małych monet, które będę kupywał Raz w miesiącu na przykład. No i na shortach to oczywiście widzieliście, że odzyskuję te złoto, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wyślę do rafinacji yy, ze styczników srebro techniczne, bo jest jego trochę. Wyślę jakiś tam złom srebra, bo też mam. I się okaże, co tam wyjdzie z tego. Wyślę te piny właśnie, co tam skubię. Tylko no nie wiem, kiedy to wyślę, bo chcę nazbierać tego kilogram. Dobra, i mamy ten silniczek. Ja to sobie rozbiorę, żeby was nie męczyć i widzimy się na podsumowaniu. A pierwsze monetki, które zakupię, na pewno zobaczycie. Dobra, widzimy się na podsumowaniu. Dobra, mamy. Lecimy ze złomem. Łapy czarne. Czyli widać, że odzysk był. Dwa wirniczki. Z tego sobie później miedziuszkę odzyskam. Jakąś puszkę wytarować. Wrzucimy to, tak jak mówię, to idzie na złom. Pewnie zauważyliście, że trochę plastiku. Ja się tym nie przejmuję, bo u nas odciągają za to minus cztery procent, więc ja mam to gdzieś. Ok. Kilo dwieście czterdzieści dwa. Pierwsza złotówka jest. Dodajemy. Teraz to wytarować. Wirniczki po dwa złote sześćdziesiąt dziewięć. Dodajemy. Yy, wytarować <clears throat> mosiądz sześćdziesiąt dwa gramy. Policzymy po dwadzieścia, bo nie wiem, jakie teraz ceny są. Dodajemy do mosiądzu.
I tutaj wyszło to jeszcze z tego silniczka. Wybiłem sobie, ładnie wyszło. Miedziuszka po trzydzieści jeden, siedem osiemdziesiąt jeden. Dodajemy. Wyszła nam dyszka prawie jedenaście złotych. Myślę, że wynik jest ok. Do tego mamy jeszcze troszkę aluminium. I mamy jakąś tam płytunię. Czy się opłacało? Aj, przepraszam, zobaczcie. Jeszcze jak wybijałem, to trzeba by było to doliczyć jeszcze. No to akurat by wyszło jedenaście złotych. Czy się opłaca, sami sobie odpowiedzcie. A przy okazji miedziuszka się tu gubi. A przy okazji, moi drodzy, to zważę jeszcze miedziuchę, bo będziecie widzieli odcinek, będziecie widzieć odcinek <clears throat> z paczki do Metaleo. A to już jest następna miedziuszka. Proszę bardzo. I pierwsze pięć kilo wpadło. Także jest elegancko. Miedzi błyszczącej jest dwa i pół kilogram jest pobielanej, więc myślę, że zrobię paczkę może jutro i wyślę do Metaleo. Dorzuci się puszek, dorzuci się jakiegoś aluminium i będzie gicior. Dobra, dzięki za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji.